Muszę powiedzieć, że
Na Świrskiego.
Tam by się przydało po prawej stronie taki chodnik.
Żeby było bardziej czysto.
Dla starszych nawet.
Żeby coś było z rozwojem, nie wiem.
Że jest okej.
Drodzy widzowie, czy wiecie, że rozliczając swój P I T w Siedlcach wspieracie rozwój naszego miasta? W jaki sposób? Wasze podatki finansują projekty, które ułatwiają codzienne funkcjonowanie mieszkańców. Jeżeli nie macie tutaj meldunku, to też nic nie szkodzi. Rozliczyć się z fiskusem możecie w tym miejscu, w którym mieszkacie i pracujecie. I właśnie o tym dziś porozmawiam z naszymi mieszkańcami. Zapraszam Państwa na sondę. Proszę powiedzieć, dlaczego warto przy rozliczeniu rocznym wskazać Urząd Skarbowy w naszym mieście? Jakie są z tego korzyści?
Już zaczęła się akcja zeznań od piętnastego lutego. Serdecznie zachęcamy wszystkich podatników, którzy faktycznie mieszkają na terenie miasta Siedlce, do składania zeznań w naszym urzędzie. Niekoniecznie muszą być tutaj zameldowani, wystarczy, że tutaj mieszkają, pracują. W ubiegłym roku w naszym urzędzie złożyło osiemdziesiąt sześć tysięcy osób zeznania podatkowe. Z tego wpłynęło trzysta dwadzieścia sześć milionów złotych podatków. Te podatki przekazywane są do Urzędu Miasta w pewnej części. Okazuje się, że tysiąc pięćset złotych z każdej osoby przekazywane jest do Urzędu Miasta. Te pieniądze realnie będą wykorzystywane przez naszych mieszkańców, ponieważ Urząd Miasta będzie czynił inwestycje, które poprawią życie, w ogóle komfort życia naszych mieszkańców.
Rozliczając P I T na terenie naszego miasta wspieramy między innymi rozwój komunikacji miejskiej, rozwój edukacji, rozwój naszego sportu, infrastruktury sportowej, czy chociażby usług, usług szpitalnych.
Mhm. W jaki sposób, jak to działa? Te pieniądze trafiają bezpośrednio do budżetu?
Te pieniądze trafiają częściowo do budżetu, z czego później są kierowane na poszczególne działania i do poszczególnych instytucji. Dodam jeszcze Państwu, że w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym przychody z P I T u na, dla naszego miasta było, wynosiły około stu osiemdziesięciu milionów, natomiast planowane na koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie to ponad trzysta osiemdziesiąt milionów, więc liczymy tutaj na naszych mieszkańców, tych zameldowanych i tych mieszkających, niekoniecznie, bez, niekoniecznie muszą być zameldowani, aby swój P I T rozliczyli na terenie naszego miasta. Będzie to nasz lokalny patriotyzm wtedy.
To najprostszy sposób, żeby zostać siedleckim mecenasem kultury. Wystarczy rozliczyć P I T w naszym mieście. Środki te między innymi wpływają do ośrodków kultury i pozwalają poszerzyć naszą ofertę kulturalną, którą kierujemy do miasta i do mieszkańców. Serdecznie zachęcam mieszkańców, liczymy na Wasze wsparcie.
Pani rozlicza swoje podatki. Czy to jest Urząd Skarbowy w Siedlcach?
Tak, muszę powiedzieć, że pilnuję się Siedlec, chociaż mieszkam czterysta kilometrów stąd, ale jest to moje miasto rodzinne.
W Siedlcach.
W Siedlcach w Urzędzie Skarbowym.
Na Świrskiego.
Urząd Skarbowy w Siedlcach.
W Siedlcach, proszę pani.
Tak, siedlecki, ponieważ jestem siedlczanką, w związku z czym nie mam, nie mam wyboru.
No to wspaniale, bo pani pieniądze finansują, między innymi pani, podatników, finansują różnego rodzaju projekty, które wspomagają rozwój naszego miasta. Pani by chciała, żeby co w naszym mieście było poprawione? Jakie inwestycje?
Proszę pani, dużo się zrobiło w Siedlcach w ciągu ostatnich czterech lat. Jestem zachwycona tym, że wreszcie mamy piękny, no, w miarę skwer tutaj w centrum miasta. A poza tym wydaje mi się, że no, dużo należy jeszcze zrobić, jeśli chodzi o infrastrukturę drogi, a przede wszystkim miejskie chodniki. Ponieważ jestem z Nowych Siedlec, w związku z czym sądzę, że ulica Bema wymaga przede wszystkim największych inwestycji chyba. Bema, ulica Dąbrowskiego również, więc chodniki. No i czystość. Jestem zbulwersowana czasami tym, gdy spaceruję ulicami miasta i właśnie tą ulicą, między innymi główną naszą, i niestety to jest jedna chyba z najbrudniejszych ulic. Dziwię się, dlaczego właściciele posesji, sklepów nie dbają właśnie o porządek, o, o te papiery, o liście, które jeszcze chyba z zeszłej jesieni się znajdują tutaj, więc czystość, ale to chyba zależy tylko od
mieszkańców, między innymi również.
Oczywiście Mieszkańców, tak. My dbamy o Nowe Siedlce, natomiast tutaj centrum to jednak jest trochę, trochę wymaga większej opieki.
Pieniądze podatników trafiają na różnego rodzaju inwestycje, na rozwój naszego miasta. Pani by chciała, żeby pani pieniądze na co trafiły, były przeznaczone? Czego w naszym mieście brakuje? W co by pani chciała zainwestować?
Ja myślę, że najlepiej wie chyba o tym prezydent, jakie mamy braki. Ale zawsze, ale to zawsze brakuje terenów zielonych, parków kieszonkowych. W tej chwili społeczeństwo nasze starzeje się i ludzie potrzebują gdzieś odpocząć, nawiązać kontakt, być ze sobą. Nad dziećmi pracuje się cały czas, ponieważ wszyscy wiemy, że to jest dobro narodowe. Natomiast łatwo zapomina się o seniorach, chociaż dość dużo w tej chwili ta polityka, można powiedzieć, zmieniła się na plus.
Infrastruktura drogowa, szczególnie ulica Terespolska, mm, Brzeska. To są ulice, które pozostawiają wiele do życzenia.
Na pewno infrastruktura, głównie chodniki, brakuje ścieżek rowerowych. Mieszka Pierwszego, Chrobrego, Sokołowska, brakuje chodnika.
Myślę, że infrastruktura jeszcze.
Nie wiem, wydaje mi się, że, że, że jest okej. Tu miasto jest zadbane, więc Jakby bardziej może coś na obrzeżach, tak?
Może być coś dla seniorów.
Generalnie chyba największy jest problem z, drog- z drogami, ulice. Straszny stan złej nawierzchni.
Moim zdaniem trzeba drogi na pewno poprawić.
Na kulturę myślę, że najbardziej. Najwięcej. Żeby było więcej spektakli takich dla seniorów bezpłatnych. No myślę, że na sport dla dzieci też, też by nie zaszkodziło.
No może na kulturę. Sama jestem muzykiem i wiem, jakie to jest ważne, żeby młodzież, dzieci brały udział w, w jakichś koncertach bezpłatnych, chociaż wiem, że to jest, ale może jeszcze więcej. Też na sport, boiska sportowe też są ważne.
Ogólnie to bym postawiła, wie pani, żeby było bardziej czysto.
Sportowe bardziej, takie rekreacyjne, żeby dla starszych nawet coś było takie.
A mnie akurat interesuje chodnik przy ulicy Romanówka.
Konkretnie.
Że nie zrobiony jest, tak, tam by się przydało po prawej stronie taki chodnik.
W remonty i, i, i w infrastrukturę.
Żeby coś było z rozwojem, nie wiem, miasta, tego, infrastruktury.
Rozlicz swój P I T w Siedlcach i wspieraj rozwój naszego miasta. Na jakie inwestycje stawiacie, co powinno się zmienić w naszym mieście? Zostawiajcie lajki, komentarze, a na dziś to już wszystko. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.